Siemano, dzisiaj zagramy ponownie w martwe szyny. No i dzisiaj już mam tyle tych, więc może sobie kogoś kupię. Aha. No tych, co mnie stać, to są dotąd. Tak, dotąd. To ja sobie kupię lekarza, nie wiem. Łopata, opaska, olej z węża. A na ciebie nie stać. Ty kim jesteś? Wybuchacz. <laughs> Nie wiem. O, muzyk ma banjo. Uuu. A lekarz? Nie. O! Za darmo? Dobra. Mam. Dzień. Przesunąć się. Dobra, idę już do gry. Dobra. Kupię sobie jeszcze to. Mam takie już to kupiłem. No to następna aktualna. O! To poczekajcie. Daję polub. Dobra, dam do ulubionych i jeszcze dam tu. I dołączam znów. Okej, już jestem i to na pewno będzie znów krótki odcinek. Bo ja tam zginąłem przez wilki. No i może znów jakoś tak dziwnie zginę. A no tak, tam mam boksa. To, to, to i bok. Po co jeden do tutaj? O, jajko? A no tak. Ojej, oj, baka. Czemu ja cię nie mogę zabić? He? No. Zepsuty jesteś. Chyba muszę go zabić tym. No, muszę sobie kupić pistoleta. Po ile? 40. To tego nie. A tamten? Ten? 35, a amunicję 50, dobra. Siema i pa. Okej, mam nagrodę. Następne jajko drobi.
Czemu ty... Na ciebie to nie działa? Okej. Okej. Zbieram se kasę. Kto to? O, Stasiek. Siema, Stasiek. Siema.
Elo Mikołaj.
Ja właśnie nagrywam odcinek. No.
Elo Mikołaj. Możesz, ale na jutro na Robloxie?
No na Robloxie.
Okej, to ja mam pytanie. Jak skończysz to wpisz sobie Matruner 4 piątki 1 dziewiątka, okej? To jest mój nick.
No ale po prostu mi wyślij na tym wiadomość, abym zapamiętał, okej?
Okej, to pa.
No to pa.
Adios.
Dobra. Zadzwonił kolega ze szkoły. Dobra, kupię se latarkę i może jeszcze pikaksa kupywać? Dobra, kupię. Poczekaj. Nie, bo jest po tyle. To może siodło kupię, no. Siodło po... No to nie. Dobra, kupię sobie same to. Teraz czekamy na noc. Na noc. Okej, za chwilę powinna być noc. Ja jeszcze nie wyrzuciłem żadnego jajka jeszcze. Czekaj. Czy ja to Nie wiem, nieważne. Okej, jest noc. O, jajko wypuści. O, ze zbroją. Oj, oj. Baka. No tak. Muszę w twoje porty strzelać. Dobra. To czekamy na dzień.
Hello. Hello. Gram se w to. W martwe szyny.
Ja mogę jedynie oglądać, jak ty grasz. A później do ciebie oddzwonię, bo się przełączę na laptopa właśnie.
No dobra, dobra. No to pa.
No to mi warto, żeby mam się rozłączyć. Pa.
No. Już chciałem mówić, że żadnego domku tu nie ma, a się pojawił. Nikogo tu nie ma? Znów podejrzane. Krzesełko. Okej, już wchodzę. Daję sobie tutaj krzesełko, bo pamiętam, że jajko i co tu? Jedziemy. Kończy się paliwo. Paliwo się kończy. Okej, spalam siebie. A, spaliłem się. O nie. Pomocy. A dobra. Wychodzę.